Czasami zachodzi potrzeba, że chcemy dać osobom odwiedzającym naszą stronę jakiś bonus. Może to być na przykład bonus za zapis do subskrypcji, czy tam, nie wiem, na przykład możemy na gadu gadu w statusie opisowym ustawić adres jakiejś tam naszej podstrony, na której jest bonus do pobrania dla naszych znajomych. Bądź nie wiem, chcemy udostępnić jakieś pliki do pobrania, które chcemy podać na forum. Więc tak, tutaj w Total Commanderze mam ustawione, że przygotowałem sobie, że jestem w folderze z naszymi stronami. Wchodzę do tego folderu pierwsza. Tutaj mamy jakieś tam pliki po tej stronie, co robiliśmy kiedyś taką prostą książkę kucharską. I tak, stworzymy na nasz bonus taki podkatalog o nazwie bonus. Wejdziemy do niego. I tak, skopiujemy do niego jakiś plik z bonusem. Tutaj w prawym panelu jestem już w odpowiednim katalogu, w którym mam plik z bonusem. Klawiszem Tab się przełączam. Jest domyślnie zaznaczony plik o nazwie odchudzanie fakty i mity P D F. Naciskam przycisk F pięć, żeby go skopiować do folderu C strony pierwsza bonus. Naciskam Enter i plik jest skopiowany. Teraz zrobię prostą stronę, dzięki której będzie można pobrać ten nasz plik odchudzanie fakty i mity. W tym celu uruchamiam program SeaMonkey, który już znasz. Ustawiam jakiś tam prosty tytuł strony typu bonus. Zaznaczam go jako nagłówek jeden. I tutaj piszę jakiś prosty tekst w stylu dziękuję za odwiedziny. Oto obiecany bonus. Zapisuję stronę na dysku, klikam w przycisk zapisz. Wpisuję tytuł strony jako bonus. Klikam w przycisk OK. Akurat domyślnie jestem w folderze strony pierwsza bonus. Tutaj nazwę pliku wybiorę index H T M L, dzięki czemu to jest tak zwana, powiedzmy, strona startowa w podkatalogu bonus, o tym powiem później. Klikam w przycisk zapisz, strona jest zapisana, teraz tworzę hiperłącze. Ważne jest to, żeby najpierw zapisać stronę na dysku, a dopiero później tworzyć hiperłącza. Więc zaznaczam słowo bonus, klikam prawym przyciskiem myszy i wybieram opcję wstaw odnośnik. Pojawia się znane nam już wcześniej okno dialogowe z trzeciej lekcji. Klikam wybierz plik i tutaj muszę wybrać wszystkie pliki. I teraz mam ten plik odchudzanie fakty i mity. Klikam w przycisk Open, klikam tutaj w OK. No i mam stworzone hiperłącze do pliku odchudzanie fakty i mity. Klikam przycisk zapisz, żeby ponownie zapisać, zapisać stronę. No, program SeaMonkey już nam nie będzie potrzebny, więc go zamknę. Powracam z powrotem do Total Commandera. Naciskam Alt F dwa, żeby w prawym panelu zmienić dysk z Z na dysk C.
Teraz klikam w lewym panelu, w lewym przyciskiem myszy, klikam w przycisk F T P, żeby połączyć się z serwerem F T P. Wybieram serwer Republika, który wcześniej utworzyłem w poprzedniej lekcji, klikam w przycisk połącz. Połączyłem się z serwerem F T P, jestem w katalogu głównym. Teraz tutaj skopiuję nasz katalog bonus, który zawiera mm, plik P D F i ten taki plik index H T M L startowy. Więc w prawym panelu podkatalog bonus jest zaznaczony, naciskam F pięć, klikam w Enter i czekam ładnie, aż Total Commander skopiuje nasze pliki. Natomiast w przeglądarce internetowej, tak, adres mojej strony, którą utworzyłem na Republice, to jest Damian Daszkiewicz republika kropka p l. Poczekam, aż się moja strona domowa załaduje. O, jest ta strona z przepisami domowymi. Adres mojej strony to jest właśnie Damian Daszkiewicz małpa kropka republika kropka p l. I teraz tak. Chcę, na serwer skopiowałem podkatalog o nazwie bonus, więc adres do tego podkatalogu to będzie damian daszkiewicz kropka republika kropka p l ukośnik bonus ukośnik. I tutaj mam tą, na, tą moją stronę taką z bonusem. I tak, jeśli kliknę w ten link bonus, tu nawet widzę na pasku statusu, że pisze Damian Daszkiewicz republika kropka p l ukośnik bonus ukośnik odchudzanie fakty i mity P D F, to zostanie włączone pobieranie tego pliku z plikiem P D F. I tak, tutaj otworzyłem okno notatnika, w którym pokażę tak. Adres do tego pliku to jest Damian Daszkiewicz republika kropka p l bonus ukośnik nazwa pliku, czyli odchudzanie fakty i mity P D F. Teraz tak. Adres mojej strony to jest ogólnie Damian Daszkiewicz republika kropka p l. Jeśli dopiszę bonus, to zos-, zostanie załadowany ten podkatalog yy, bonus i automatycznie z niego zostanie załadowany plik index H T M L. Mogę wpisać również index H T M L, ale to nie jest konieczne, gdyż plik index H T M L jest domyślnie ładowanym plikiem, jeśli nie podam tej końcówki index H T M L. Jeśli by tego pliku index H T M L w tym katalogu by nie było, tak jak tutaj teraz pokażę, że go skasuję, czyli nacisnąłem w Total Commanderze akurat klawisz Delete i został skasowany.
to teraz nam się pokaże no, informacja, że strona nie istnieje. Na innych serwerach zamiast tego komunikatu może zostać wyświetlona lista plików z tego katalogu. Tak więc plik index H T M L jest takim plikiem, powiedzmy, startowym z danego katalogu. Jeśli bym na przykład skopiował i mu dał inną nazwę, na przykład plik H T M L i skasował ten indeks, to tak. Nadal tutaj widzę, że jest komunikat, powiedzmy, błędu. Natomiast jak tu na końcu napiszę plik H T M L, to zostanie załadowana ta nasza strona. Czyli z tego wynika, że plik index H T M L to jest taki plik jakby startowy, dzięki czemu tutaj na końcu po nazwie katalogu nie trzeba wpisywać nazwy pliku, bo zostanie domyślnie załadowany plik H T M L. Czyli teraz jeśli chcemy na przykład komuś dać dostęp do naszego bonusa, udostępniamy mu po prostu ten adres, czyli w moim przypadku Damian Daszkiewicz republika kropka p l łamane przez bonus. Można ten link zamieścić w statusie opisowym na przykład gadu gadu, na jakimś forum do pobrania, czy tam w mailu, jak stworzymy jakiś prosty kurs mailowy. I tutaj na tej takiej prostej podstronie możemy zamieścić jakieś tam bonusy dla naszych czytelników, czy to jakieś ebooki, nie wiem, jakieś filmiki wideo, czy, czy cokolwiek, yy, czym chcemy ich nagrodzić w zamian za to, że na przykład zapisali się do subskrypcji. W ten oto prosty sposób możesz na przykład zamieścić jako bonus jakieś tam ebooki partnerskie z programu P-, mapa zdrowia kropka p l czy tam Golden Group. Dziękuję za uwagę.